Czytając o wielu sprawach kryminalnych, trafiam na przeróżne powody, które doprowadziły ludzi żyjących gdzieś między nami do miejsca, gdzie stali się sprawcami. W tych samych miejscach towarzyszą im inni ludzie, którzy często pełni energii, z planami na przyszłość, odchodzą przedwcześnie, stając się ofiarami. Przyczyny tych zdarzeń są różne i czasami potrafią zaskoczyć. Niektóre tak błahe, że nie chce się wierzyć, iż są prawdziwe. W tej konkretnej chwili sprawca nie widzi innego rozwiązania niż to ostateczne, na które się zdecydował. Niestety tych decyzji nie da się cofnąć, nie można ich naprawić, a jestem pewien, że są wśród tych ludzi tacy, którzy rozegraliby wszystko inaczej, gdyby mieli szansę. Dzisiejszy materiał dotyczy właśnie takiej bezsensownej zbrodni, której przyczyna jest niezwykle błaha. Tylko czy zbrodnia w ogóle miała miejsce, a sprawca jest nim naprawdę? Jeśli jesteście ciekawi, o co chodzi, to zostańcie ze mną do końca, a opowiem wam o Małgorzacie Stankowskiej, zanim zaśniecie. Przeniesiemy się dzisiaj do roku dwutysięcznego. Gosia Stankowska miała wówczas dwadzieścia dwa lata i mieszkała ze swoimi rodzicami oraz bratem w Świątnikach, małej miejscowości w województwie wielkopolskim. Świątniki są oddalone o niecałe trzydzieści kilometrów od stolicy swojego województwa, Poznania. To właśnie w tym mieście pracowała Gosia. Do pracy jeździła własnym samochodem, czerwonym Fiatem Cinquecento. Mama Gosi mówiła, że jej córka była bardzo ufna, lubiła poznawać ludzi, często zabierała autostopowiczów, jadąc do pracy czy też wracając do domu. Zaufanie do obcych i miłość do bliźnich z pewnością wynikała z zainteresowań Małgosi, które były czymś więcej niż hobby. To był raczej sposób życia, coś co kształtowało moralność, a zarazem zachowanie młodej dziewczyny z Wielkopolski. Gosia razem ze swoją przyjaciółką z Poznania, swoją imienniczką, należała do wspólnoty Taizé, która jest powiązana z wiarą chrześcijańską, a jej korzenie sięgają roku tysiąc dziewięćset czterdziestego. Podstawą wspólnoty była chęć skłonienia do dialogu członków różnych kościołów chrześcijańskich. Chodziło o zrozumienie tradycji i obyczajów wszelkich odłamów opartych przecież na wierze w tego samego Boga i czerpiących swoją wiedzę z tej samej księgi. Co roku w jednym z europejskich miast odbywają się tak zwane europejskie spotkania młodych, podczas których młodzi ludzie ze wspólnoty są przyjmowani przez lokalne parafie, aby uczestniczyć we wspólnych modlitwach, spotkaniach refleksyjnych i zajęciach warsztatowych.
Niektórzy wybierają się na te spotkania tuż po wakacjach, ale największa ilość uczestników zbiera się w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. W sylwestrową noc od godziny dwudziestej trzeciej wszyscy modlą się o pokój na świecie, a później biorą udział w zabawie sylwestrowej. Wszystko wieńczy noworoczny obiad urodzin, które goszczą przybyszy z różnych stron świata. Całe to wydarzenie jest ważnym elementem dla młodzieży należącej do tej wspólnoty. W dwutysięcznym roku miało ono miejsce w stolicy Katalonii, Barcelonie. Małgosia i jej przyjaciółka były niezwykle podekscytowane, ponieważ miały wziąć w nim udział po raz pierwszy w życiu. Wspólnie zaplanowały wyjazd na dwudziestego szóstego grudnia. Miały zostać w Barcelonie do Nowego Roku. dwudziestego drugiego grudnia dwutysięcznego roku Małgorzata, jadąc do pracy, miała świadomość, że to jej ostatnia zmiana w tym roku i już niedługo spędzi święta ze swoją rodziną, a potem odwiedzi ze swoją przyjaciółką Hiszpanię. Miała tam poznać kolejnych ludzi związanych ze wspólnotą Taizé, choć posiadała już wielu znajomych nie tylko w Polsce. Rok wcześniej była w Niemczech, gdzie spędziła czas u swoich koleżanek i kolegów. dwudziestego drugiego grudnia dziewczyna wyszła z pracy o godzinie szesnastej. Według map Google dojazd z centrum Poznania do Świątnik powinien zająć mniej więcej trzydzieści do czterdziestu minut, w zależności od aktualnych warunków na drodze. Godzinę po zakończonej zmianie Małgosia wciąż nie pojawiła się w domu, a co najbardziej niepokoiło jej bliskich, przestała odbierać połączenia, nie napisała też żadnej wiadomości. Tego dnia dziewczyna miała dokończyć pakowanie prezentów świątecznych, z którymi nie uporała się jeszcze wcześniej. Obiecała też pomóc mamie w przygotowaniach do świąt. Tym bardziej rodzina była zaniepokojona, ponieważ byli przyzwyczajeni, że Gosia zawsze informowała ich o nagłych zmianach planów. Kiedy nastał wieczór, a dziewczyna wciąż nie pojawiła się w domu, rodzina otrzymała bardzo niepokojącą wiadomość. Ktoś zgłosił, że w lesie między Świątnikami a położonym zaledwie dwa kilometry dalej Rogalinem pali się samochód. Pomimo sporych uszkodzeń wyrządzonych przez ogień, policja ustaliła, że był to czerwony Fiat Cinquecento, którym jeździła Małgosia. Płonący samochód zaginionej dziewczyny sugerował zacieranie śladów przez sprawcę lub sprawców. Tak twierdziła policja i chyba ciężko się nie zgodzić z takim wnioskiem. W sobotę dwudziestego trzeciego grudnia oficjalnie zgłoszono zaginięcie Małgorzaty. Policja rozpoczęła poszukiwania. Brała w nich udział również rodzina, przyjaciele i mieszkańcy Świątnik. Nie zabrakło oczywiście przyjaciółki, która miała być z Gosią w Barcelonie, a razem z nią pomagał też jej chłopak, Sebastian.
Problemem okazał się śnieg, który spadł w międzyczasie. To zdecydowanie utrudniło znalezienie jakichkolwiek śladów w okolicy. Niestety, poszukiwania zakończyły się fiaskiem. Jak wspominałem wcześniej, Gosia ufała ludziom i często podwoziła autostopowiczów. Zresztą sama też nieraz korzystała z uprzejmości innych kierowców. Tym razem również zabrała kogoś w drodze do domu? Kogoś, kto ją uprowadził lub wyrządził jej krzywdę? Było to prawdopodobne, chociaż podpalony samochód dziewczyny zdawał się przeczyć tej tezie. Zakładając, że została skrzywdzona przez autostopowicza, jaki byłby sens pozbywania się przez niego samochodu w tym miejscu? Przecież gdyby nie pożar, w tamtej chwili nikt nie szukałby napastnika. Mógłby więc spokojnie odjechać autem zaginionej i porzucić je w innym miejscu, z którego mógłby łatwiej wrócić do siebie. Czas mijał, a rodzina Stankowskich nie otrzymywała żadnych wieści w sprawie zaginięcia Małgosi. Jej rodzice w międzyczasie skorzystali z pomocy jasnowidzów i detektywa Krzysztofa Rutkowskiego, który w tamtym czasie był cenionym specjalistą, między innymi za sprawą zapowiedzi serialu dokumentalnego ukazującego kulisy jego pracy. Jasnowidze mieli różne zdania na temat losów Gosi. Pierwszy z nich twierdził, że została porwana i zamordowana przez dwóch mężczyzn. Drugi natomiast przedstawił wizję związaną z prawdopodobnym uprowadzeniem dziewczyny. Miała ona znajdować się siedemset kilometrów od domu z chorym sercem i nerkami. Informacja od drugiego jasnowidza wydawała się dziwna, bo Gosia nie miała problemu z sercem czy nerkami, a trudno uwierzyć, że w tak krótkim czasie jej stan zdrowia drastycznie się zmienił. Stankowscy życzyli sobie pomocy jeszcze jednej osoby spoza służb. Znany i ceniony w tamtym czasie detektyw Krzysztof Rutkowski przeprowadził własne śledztwo w tej sprawie. Brał on pod uwagę dwie możliwości. Jedną z nich było wywiezienie zaginionej do Niemiec, ale detektyw twierdził, że jego ludzie sprawdzili tą wersję i najbardziej prawdopodobna wydaje się jednak druga możliwość. Chyba każdy domyśla się, z czym ona się wiązała. Krzysztof Rutkowski był zdania, że dziewczyna nie żyje, ale nie miał na to dowodów. Policja zakładała, że sprawa ma charakter lokalny, a ciało dziewczyny znajduje się gdzieś w okolicy. Świadczyć o tym mogło podpalenie samochodu. Zarządzono kolejne poszukiwania w lasach w okolicy Rogalina. Niestety, tym razem również nie przyniosły one oczekiwanych efektów. Służby i detektyw nie byli w stanie ustalić żadnych konkretów w sprawie.
Rodzina załamana wciąż wierzyła, że Gosia żyje, że jeszcze ją zobaczą. Wtedy nastąpił przełom. Minęły trzy tygodnie od chwili zaginięcia dziewczyny. Policja dostała informację od jednego z operatorów sieci komórkowej, że telefon Małgosi zalogował się do sieci przy użyciu innej karty SIM. Reakcja śledczych była natychmiastowa. Szybko dotarli do osoby, która używała telefonu zaginionej. Mężczyzna, będący nowym właścicielem komórki, od razu powiedział policjantom, kto mu go sprzedał. Był nim Ryszard, mieszkaniec okolic Świątnik i jak się okazało, znajomy Sebastiana, ówczesnego chłopaka najlepszej przyjaciółki Małgosi. Ryszard został przesłuchany w celu wyjaśnienia, jak wszedł w posiadanie telefonu zaginionej. W efekcie mężczyzna opowiedział całą historię związaną z wydarzeniami, które miały miejsce dwudziestego drugiego grudnia dwutysięcznego roku. Według niego Sebastian poznał Gosię przez swoją partnerkę i oboje nie polubili się, chociaż głównie to Sebastian miał z nią problem. Mężczyzna był zazdrosny o swoją partnerkę, która podobno spędzała mnóstwo czasu z Małgosią. Razem często odwiedzały dyskoteki i to podobno zaginiona dziewczyna miała być inicjatorką nocnych zabaw. Sebastian jakoś znosił dotychczasowe spotkania dziewczyn, ale nadchodzący wyjazd przyjaciółek do Barcelony bez niego miał go zdenerwować na tyle, że uknął pewien plan. Plan miał zakładać uprowadzenie Gosi i przetrzymywanie jej do czasu planowanego wyjazdu. Dzięki temu dziewczyna Sebastiana miałaby zostać w Polsce, a chłopak mógłby ją namówić do wspólnego spędzenia Sylwestra w jednej z dyskotek. Był to szalony i niedorzeczny plan, ale z jakiegoś powodu mężczyzna uznał, że będzie to dobra decyzja. Jakby tego było mało, zdołał namówić znajomego Ryszarda, aby pomógł mu w całej akcji. Sebastian poznał rozkład dnia Małgosi i dokładnie wiedział, że w piątek dwudziestego drugiego grudnia dwutysięcznego roku dziewczyna skończy pracę w Poznaniu i będzie wychodziła z biura. Sebastian i Ryszard czekali na nią przed budynkiem. Postanowili poprosić ją o podwiezienie do domu. Powiedzieli, że popsuł się samochód, którym przyjechali. Gosia nie miała nic przeciwko, jechała w tą samą stronę i znała Sebastiana. Chłopak jej najlepszej przyjaciółki przecież nie mógłby wyrządzić jej krzywdy. Zresztą w tamtej chwili dziewczyna z pewnością nie myślała o jakimkolwiek zagrożeniu. To była zwyczajna sytuacja, usterka samochodu, prośba ze strony znajomej osoby. Nic szczególnego. Cała trójka ruszyła z Poznania w stronę Świątnik. Po drodze wywiązała się kłótnia między Sebastianem a Gosią, podczas której mężczyzna uderzył dziewczynę.
Niestety, w źródłach brakuje informacji, w jaki sposób została ona zmuszona do zjechania z drogi, ale należałoby założyć, że tak właśnie się stało. Dlaczego? Ponieważ według zeznań Ryszarda dziewczyna została po drodze związana i wbrew własnej woli przewieziona do miejscowości Komorniki, gdzie znajdował się warsztat Sebastiana. Tutaj mężczyzna miał ukryć Małgosię do czasu planowanego wyjazdu do Barcelony. Przynajmniej tak przedstawił swoje zamiary Ryszardowi, kiedy prosił go o pomoc. Nie wiadomo, czy w tamtej chwili kłamał, czy zmienił zamiary już na miejscu. Właściwie teoretycznie wiemy, bo w późniejszym terminie Sebastian zeznał. Chciałem ją tam zamknąć. Wewnątrz piwnicy kompletnie zacząłem szaleć. Uderzyłem ją pięścią w brzuch i wydaje mi się na pewno, że Rychu ją kopnął. Chwyciłem ją za włosy. Lewą ręką trzymałem ją za włosy, a w prawej miałem nóż i dźgnąłem ją w szyję. Niestety, słów rzekomego sprawcy nie możemy być pewni, ale o tym za chwilę. Co miało dziać się po tych makabrycznych wydarzeniach? Mężczyźni podobno zawinęli ciało dziewczyny w dywan, zawieźli je na most w Rogalinie i tam wrzucili do Warty. Teoretycznie wszystko jest jasne. Ryszard J. i Sebastian S. w trakcie przesłuchań wyjaśnili, jak przebiegały wydarzenia z dwudziestego drugiego grudnia dwutysięcznego roku. Policja najpierw dotarła do Ryszarda dzięki temu, że sprzedał telefon ofiary. To on zeznał, że brał udział w akcji i dostarczył informacje o winie Sebastiana. Ten drugi z kolei zaraz po zatrzymaniu nie przyznawał się do winy. Kiedy dowiedział się, co zeznał jego wspólnik, zaczął mówić. Opowiedział to, co przed chwilą przytoczyłem, ale pojawiły się pewne problemy. Pierwszym z nich było wycofanie zeznań przez Sebastiana. Tłumaczył, że początkowo przyznał się do winy ze względu na nacisk policjantów. Twierdził nawet, że został pobity i zmuszony do złożenia takich, a nie innych zeznań. Kolejny problem pojawił się podczas sprawdzania przez techników warsztatu w Komornikach, gdzie mężczyźni podobno pozbawili go się życia. Pomieszczenie było zalane olejem, co uniemożliwiło pobranie śladów biologicznych. Nie znaleziono śladów krwi dziewczyny w warsztacie, samochodzie czy na ubraniach podejrzanych. Jedyny ślad biologiczny należący do Małgosi pochodził z framugi drzwi warsztatu Sebastiana. Nie była to jednak krew, więc nie było dowodu na to, że zaginiona została skrzywdzona w tym miejscu. Świadczyło to wyłącznie o tym, że była w tym miejscu. W międzyczasie potencjalny sprawca zmienił swoje zeznania. Stwierdził, że owszem, uprowadził Małgosię, ale zrobił to na zlecenie ludzi zajmujących się wywożeniem młodych dziewczyn do niemieckich domów publicznych.
Nie zdradził jednak, kim byli ci tajemniczy ludzie. Zasłaniał się potencjalnymi konsekwencjami za wyjawienie ich tożsamości. Prokurator nie uwierzył Sebastianowi. Jednocześnie przeszukiwano Wartę, ponieważ odnalezienie ciała potencjalnej ofiary rozwiązałoby wiele problemów i być może ułatwiłoby proces. Sprawdzono kilkunastokilometrowy odcinek Warty, a do tego okoliczne stawy i szachty. Poszukiwania nie przyniosły spodziewanego rezultatu. Brak ciała to argument, który Sebastian przytaczał w trakcie procesu. Przekonywał, że skoro nie ma ciała, nie można mówić o zabójstwie, a winny jest jedynie porwania i przekazania dziewczyny ludziom, którzy wywieźli ją do Niemiec. Ryszard ściągnął do sądu świadka, który miał potwierdzić wersję o pobiciu Sebastiana przez policjantów w trakcie przesłuchania, ale sąd nie uwierzył w jego zeznania. Cały proces miał charakter poszlakowy, a jego wynik to z pewnością wypadkowa kilku faktów. Znalezienia śladu biologicznego Gosi na wejściu do warsztatu, opinii biegłych na temat oskarżonych, analizy połączeń telefonicznych wykonanych z telefonu dziewczyny po jej zaginięciu oraz początkowe przyznanie się do winy obu mężczyzn. Akt oskarżenia oparto na dwóch ostatnich, chociaż w moim odczuciu opinia na temat oskarżonego też nie była bez znaczenia. Według niej Sebastian ma być osobą bezwzględną i zdolną do najgorszych czynów. Ostatecznie Sebastiana S. uznano winnym zarzucanych mu czynów i skazano go na dożywotnie pozbawienie wolności z możliwością ubiegania się o przedterminowe zwolnienie po trzydziestu latach. Ryszard J. natomiast został skazany na sześć lat pozbawienia wolności za uprowadzenie Małgosi i pomoc w zacieraniu śladów zbrodni. Sebastian odwoływał się od wyroku, a jego sprawa trafiła nawet do Rzecznika Praw Obywatelskich, ale nawet to mu nie pomogło, ponieważ rzecznik nie skierował wniosku o kasację wyroku do Sądu Najwyższego ze względu na brak jakichkolwiek przesłanek stanowiących o niewinności skazanego. Ryszard J. wyszedł z więzienia po sześciu latach, ale szybko trafił do niego ponownie. Policja zatrzymała go podczas udziału w kolejnym porwaniu. Dzisiaj to już wszystko. Sprawa jest niezwykle poruszająca, zwłaszcza jeśli Gosia faktycznie zginęła z rąk Sebastiana, z tak trywialnego powodu, jakim miała być zazdrość o czas, który jego dziewczyna miała poświęcić swojej przyjaciółce. Pytanie tylko, czy skazano właściwą osobę. Przyznam, że osobiście ciężko mi odpowiedzieć w stu procentach twierdząco na to pytanie, chociaż kilka faktów skłania mnie właśnie ku takiej odpowiedzi. Ciekaw jestem waszego zdania na ten temat. Mam nadzieję, że zabierzecie głos w dyskusji w komentarzach. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ motywuje mnie to do dalszej pracy. Dziękuję wam za wysłuchanie materiału do końca. Słyszymy się już niedługo.